Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i świat. Jest godzina siódma czterdzieści. Znajdujemy się na zbiorniku Kornatowskim, niedaleko Torunia. Jest to jeden z najpiękniejszych zbiorników należących do Polskiego Związku Wędkarskiego właśnie w Toruniu. Tym zbiornikiem zajmuje się, opiekuje się, można powiedzieć, koło numer sześćdziesiąt sześć Lisewo, które serdecznie pozdrawiam, Sebastiana Tomka szczególnie. Jest to przepiękny zbiornik. Bardzo lubię tu łowić na spinning, ale w tym roku postanowiłem sobie, że będę tutaj łowił na spławik i na metody gruntowe. Dzisiejszym tematem odcinka będzie metoda odległościowa. Metoda odległościowa jest to jedna z najtrudniejszych metod, jeżeli chodzi o metody spławikowe. Metoda przepiękna, metoda wymagająca perfekcji technicznej, perfekcji strzelania z procy, to znaczy nęcenia. Metoda wyjątkowa. Dzisiaj będę łowił w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, z tego względu, że mamy wiatr za plecami i będzie nam wygodnie rzucać. Co prawda mamy nad głową drzewa, ale spokojnie, dzisiaj nie będę łowił na zbyt długą odległościówkę. Będzie to odległościówka długości trzech metrów. Nie cztery dwadzieścia czy trzy dziewięćdziesiąt, ale trzymetrowa. Wydaje mi się, że na to łowisko, na te głębokości będzie w zupełności odpowiednia. Jak słyszycie, wiatr cały czas nam wieje. Niestety te warunki od tygodnia tutaj w okolicach Lisewa i w okolicach Torunia są ciężkie. Co to znaczy ciężkie? To znaczy, że ten wiatr jest bardzo silny. dziesięć metrów na sekundę, no dzisiaj ma być sześć metrów na sekundę, czyli optymalnie. Jeżeli chodzi o ten zbiornik i charakterystykę tego zbiornika, jest to zbiornik dość płytki, maksymalna głębokość cztery metry, przynajmniej z tego, co ja pływałem i z tego, co widziałem.
Jeżeli chodzi o ryby, które występują w tym zbiorniku, płoć, leszcz, okoń, szczupak, sandacz, ale głównie nastawiamy się na płotki. Mam nadzieję, że pojedyncze leszczyki nam się w zanęcie, w cudzysłowie, zameldują i będziemy je również odławiali. Co prawda nie widzieliśmy żadnego wędkarza, jak tutaj przyjechaliśmy, także to może być też sugestia tego, że ryby nie biorą. Albo pogoda wędkarzy odstraszyła, ponieważ mamy wczesną wiosnę, a jest naprawdę zimno. Ten wiatr jest bardzo zimny. Co prawda jak to słoneczko wyjdzie trochę wyżej, no to będzie na pewno cieplej. Natomiast teraz jest naprawdę nieprzyjemny ten wiatr. Także teraz zabiorę się do zrobienia zanęty. Zmontuję sobie zestawy, bo pamiętajcie o tym, żeby najpierw rozrobić sobie zanętę spożywczą, później dolejmy troszeczkę wody, żeby jej nie przewilżyć. Bardzo ważne jest to, aby zanęty nie przemoczyć i żeby też nie była zbyt sucha. Co prawda tutaj jest bardzo dużo mułu w tym miejscu, gdzie będę łowił. Ogólnie to jezioro jest muli-, mu-, muliste. Dlatego tej zanęty nie możemy zrobić zbyt ciężkiej, żeby nie wpadła w muł i nam nie pracowała. Ta zanęta musi nam pracować, musi być niezbyt ciężka, aby się unosiła i te cząsteczki zanęty się unosiły i pracowały. Dlatego dziś dodam trzy paczki ziemi bełchatowskiej na dwie paczki zanęty spożywczej. To nam w zupełności wystarczy. Zanęta spożywcza będzie płotka i paczka zanęty leszczowej. Taką koncepcję dzisiaj przyjmujemy i tak będziemy łowili. Cała ta otoczka. Zanim dojechaliśmy tu na miejsce, mijaliśmy sarny, mijaliśmy zające. Przepiękno natury. Zatrzymaliśmy się, poobserwowaliśmy. Właśnie to jest najważniejsze w wędkarstwie. Ta cała otoczka, która tworzy ten klimat, ten wyjątkowy klimat, który naprawdę uważam, że trzeba doceniać. I pamiętajcie o tym, żeby zawsze po sobie zabierać śmieci, nie zostawiać tych śmieci, ponieważ szczególnie wczesną wiosną widać te pozostałości po naszych, czy to zimowych, czy to letnich ekscesach, kiedy wyrzucamy puszki, papierki. To wszystko później widać. Tego się nie da ukryć. Dlatego pamiętajmy o tym, aby dbać o naszą przyrodę, o naszą polską przyrodę. Szczególnie nad takim zbiornikiem i w takiej aurze pogodowej, jak mamy dzisiaj. Także bądźcie ze mną, oglądajcie program bez tajemnic. Realizm polskiego wędkarstwa, zawsze to powtarzam. Mamy około sześciu godzin łowienia. Wydaje mi się, że w zupełności nam wystarczy i mam nadzieję, że kilka płotek Państwu pokażemy. Jutro przejeżdżamy już dalej, także nie będzie czasu na dogrywki. Bądźcie ze mną, oglądajcie program.
Przed chwilą zerwałem swój zestaw poprzedni, złowiliśmy kilka płoteczek niedużych. Jeżeli chodzi o zestaw i długość wędki, to tak. Wędka długości trzech metrów w zupełności nam w tym miejscu wystarczy. Głębokość tu jest około metra dziewięćdziesięciu, maksymalnie do dwóch. Pamiętajcie o tym, aby oczywiście zaznaczać sobie od miejsca łowienia do kołowrotka markerem. To jest też bardzo istotne po wyrzucie zestawu. Jeżeli chodzi o kołowrotek, trzy tysiące. Pamiętajmy o tym, aby ten hamulec był bardzo delikatny, szczególnie właśnie przy łowieniu maczówką. Specjalne kołowrotki są do tego zresztą. Ten, ten, ten hamulec jest bardzo czuły, to jest bardzo ważne. Przedni hamulec, żyłka główna zero szesnaście. Ja akurat tutaj zamontowałem zestaw na stałe z tego względu, że grunt, że tak powiem, nie jest większy, dłuższy niż długość wędki, więc spokojnie mogłem zastosować sobie zestaw na stałe. Co to znaczy na stałe? To znaczy są tutaj dwie gumki i tutaj, o, może pokażę Państwu, żeby to było widać.
Są dwie gumeczki, które po prostu naciągam na, na ten zestaw. A tutaj mam przylotowo w ten sposób na, na krętliku spławiczek sześciogramowy, trzy gramy dociążenia. I teraz bardzo istotne. Żyłka główna, krętlik, grubsza żyłka niż ta, która była w zestawie głównym, czyli tutaj akurat mam zero dwadzieścia, trzy śruciny, dość duże. Następnie następne cztery małe śruciny. One są w takim, można powiedzieć, w takim zmniejszeniu. Jest duża, mniejsza i jeszcze mniejsza. Taki wianuszek, można powiedzieć. Następnie jedna malutka śrucinka sygnalizacyjna z krętlikiem. Natomiast dojdzie tutaj teraz przyponik długości dwudziestu do dwudziestu pięciu, jeżeli by były leszcze trzydziestu, nawet czterdziestu centymetrów. Jeżeli tych leszczy nie będzie, no to króciutki i ta śrucinka będzie nam sygnalizowała branie. Pamiętajcie, dlaczego tutaj jest założona grubsza żyłka i dlaczego takie rozłożenie śrucin? Właśnie dlatego, żeby nam się też zestaw nie splątał. To jest bardzo, ale to bardzo ważne, w szczególności widząc wędkarzy, którzy łowią tą metodą na takich akwenach. Widzę często takim się plącze zestaw, a przy takim rozłożeniu śrucin i przy takim zmontowaniu zestawu gwarantuję Państwu, że ten zestaw nie będzie się w ogóle plątał. To jest bardzo istotne i pamiętajmy o tym, aby tak zestaw wyglądał. Oczywiście pamiętajmy też o tym, aby za każdym razem topić żyłkę. To nie jest wędka, która ma być cały czas w ten sposób ustawiona. Ja widziałem wędkarzy, którzy mają na podpórkach te wędki ustawione. Nie, to jest metoda odległościowa i, mędka, i ta wędka służy do tego, żeby topić tą żyłkę, żeby ten zestaw nam się nie przesuwał. Nawet jak łowimy, jeżeli łowimy na przykład na styku, prawda, czy łowimy minimalnie nad gruntem, pięć centymetrów przykładowo, to ten spławik podczas tego, kiedy ta żyłka jest pływająca, to nam po prostu ściągnie ją. I bardzo istotne, żyłka do metody odległościowej musi być tonąca. To jest bardzo, ale to bardzo istotne.
Pamiętajcie o tym, aby obrać punkt na drugiej stronie jeziora czy kanału. O, zarzucamy zestaw. Idealnie mi to dzisiaj wychodzi. Mamy markerem zaznaczone miejsce. Pamiętajcie o tym, aby topić żyłkę. Wędka jest w wodzie. Zestaw jest utopiony. Jeżeli byłaby fala, ta, ten zestaw by nam nie przechodził na, przepływał na drugą stronę, czy, czy cały czas zmieniał swój, swój kierunek. Jest w jednym miejscu i tam będziemy teraz nęcili. Dzisiaj wykorzystam tą procę delikatniejszą, ponieważ nie, nie łowię aż tak daleko. I teraz bardzo istotne, aby wszystkie kule były jednakowe, najlepiej lepić je w ten sposób, czyli w jednym ręku. One są mniej więcej tej samej wielkości, co prawda różnią się na pewno i wagą, i minimalnie mogą być różnice wielkości tych kul, ale bardzo minimalne. Jeżeli lepilibyśmy dwoma rękoma, by było dużo gorzej. Może pokażę Państwu, ile wystrzelę tych kul. Taką niedużą ilość. I teraz tak. Ładuję. Naprężona ręka maksymalnie wyciągnięta. Do barku. Idealnie. I powtórza-, po-, powtarzamy czynność. Idealnie. I o to w tym wszystkim chodzi, żeby ta precyzja była.
Teraz Piotrek, mój przyjaciel, który stoi za kamerą i montuje program, powiedział, że dzisiaj mi niesamowicie wychodzą te strzały moje z procy. <laughs> Dawno nie strzelałem, a dzisiaj jakoś, tak jak mówię, no kwestia treningu i super. Naprawdę dzisiaj mi się udało, jeżeli chodzi o to nęcenie. To jest bardzo istotne, aby było dokładne. Ale najważniejsze są ryby i mam nadzieję, że teraz mi one dopiszą. Także zabieram się do wędkowania i mam nadzieję, że uda nam się coś złowić. I przypominam o podbieraku, aby zawsze był przy Was. Nawet jeżeli jesteście niezbyt przekonani, że złowicie coś dużego, miejcie go przy sobie, ponieważ ryby nie wybaczają błędów, a to jest kardynalny błąd. Jest w końcu leszczyk. Mamy leszczyk.
A już byliśmy tak zniechęceni. Wyciągnąłem siatkę. Jest leszczyk. Wszystkie ryby teraz wypuściłem z tej siatki, żeby nam wyschła, bo jeszcze mamy jakieś trzy godziny, także idealnie będzie, aby wyschła siatka. I tego leszczyka też wypuścimy. Kończymy nasz dzisiejszy odcinek programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Zapraszamy na kolejny przyszły czwartek, szesnasta dziesięć. Nie przegapcie, piszcie, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach programu, bo ten program jest dla Was. Realizm polskiego wędkarstwa. No dziś nam się nie udało połowić zbyt dużych ryb. Było dość dużo płotek, pojedyncze leszczyki. Jedną rybę miałem dość dużą, urwałem haczyk, założyłem zero zero osiem na przyponie, ponieważ już się wycieniłem. Na początku nie było tych brań, później te ryby zaczęły się wnęcać, ale też sporadyczne brania. Także co prawda te wszystkie płotki były powyżej osiemnastu centymetrów, powyżej dwudziestu centymetrów bym nawet powiedział, ale nie było leszczy. Może to, że za grubo nastawiłem się na te ryby. Chciałem łowić kon-, koniecznie leszcze, bo ten zbiornik obfituje w te ryby, ale jak widzicie nie brały. Też początkowa fala tutaj była, było nam wygodniej łowić, nie wiało, a końcowa fala była praktycznie na tamtym brzegu i może ryby ustawiły się z falą, nie wiem, nie mam pojęcia. Zimny wiatr, te załamanie pogody też zrobiło swoje. Ważne, że połowione, spędziliśmy miło czas nad wodą, poobserwowaliśmy piękno natury, ptaki, też szczupaki się tarły dzisiaj, także w tym roku ta wiosna jest dość zimna, w poprzednim była bardzo ciepła, cały czas to się zmienia. Ale najważniejsze jest to, że miło spędziliśmy czas, połowiliśmy jakieś ryby, metoda pokazana, dzień zaliczony, także mam nadzieję, że kiedyś spotkamy się na rybach i zachęcam wszystkich do aktywnego spędzania czasu. Wędkarstwo, ja uważam, w szczególności spinning taki chodzony po brzegu, to jest sportowe wędkarstwo. Pamiętajcie o tym. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że kiedyś spotkamy się nad wodą.